Agnieszka Ostachowska-Gąsior, absolwentka Uniwersytetu Jagiellońskiego Collegium Medicum, doktor nauk medycznych w zakresie dietetyki klinicznej. W swojej pracy z pacjentami przede wszystkim zwracam uwagę na indywidualne podejście. Jest to element nieodzowny, towarzyszący mi w mojej wieloletniej praktyce, jak i też element, który staram się przekazać przyszłym dietetykom, będąc wykładowcą na Wydziale Lekarskim Collegium Medicum. Pacjenci zwracają się do mnie z szeregiem problemów. Bardzo często jest to kwestia nadwagi, kwestia otyłości i tu przede wszystkim pracujemy nad ukształtowaniem nowych nawyków żywieniowych, nad zwróceniem uwagi na zbilansowanie diety, ale nie tylko na elemencie żywieniowym, ponieważ równie istotnym są czynniki stylu życia, a więc podejmowanie aktywności fizycznej dostosowanej oczywiście do możliwości pacjenta, do jego stanu zdrowia. Tych informacji żaden pacjent nie uzyska w internecie. Oprócz nadwagi, otyłości coraz częstszymi problemami stają się dysfunkcje ze strony układu pokarmowego. Tutaj szereg nietolerancji. Bardzo istotnym w tym momencie staje się ten kontakt właśnie z dietetykiem, który ma możliwość dostosowania diety do tych właśnie indywidualnych potrzeb pacjenta. Pacjenci z chorobami układu sercowo-naczyniowego. Tu, jak wiemy, od szeregu lat i na podstawie literaturowych redukcja nadmiaru tkanki tłuszczowej już o dziesięć procent daje efekt piorunujący, jeśli chodzi o poprawę parametrów lipidowych, funkcjonowania pacjenta, poprawę jego kondycji fizycznej, samozadowolenia, więc ogólnie poprawy jakości życia. No niestety też kwestia pacjentów onkologicznych, kwestia odżywienia, więc przechodzimy tutaj na mm, tą drugą stronę, prawda, o pacjent otyły, to jest nadmiar tkanki tłuszczowej, natomiast też nie należy zapominać o osobach z niedożywieniem, z niedoborem masy ciała, wynikającym bardzo często tutaj ze współistniejących chorób. I tu rola dietetyka to odżywienie nie tylko ilościowe, ale także dostarczenie tych jakościowych składników, witamin, składników mineralnych i w takim stopniu, w jakim to możliwe, dostarczenie ich w sposób naturalny.
Chciałabym zwrócić na jedną rzecz uwagę. Dieta wielu osobom źle się kojarzy. Często słyszę od pacjentów, którzy do mnie przychodzą pierwszy raz, a wczoraj najadłem się, byłem na pizzy, zjadłem pączki, czy zjadłam pączki, bo to już wiem, że to jest ostatni raz. Jest to takie, no bym powiedziała, mylne tłumaczenie znaczenia tego słowa, bo jakbyśmy spojrzeli na jego pierwotne znaczenie, dieta oznacza styl życia. To nie jest nic złego, to jest po prostu nasz sposób odżywiania połączony z elementami stylu życia, a więc połączony z aktywnością fizyczną. Dieta ma być czymś przyjemnym i czymś, co nam towarzyszy każdego dnia. Nie żadną restrykcją, po prostu naszą przyjemnością. Szereg zadań stoi przed każdym dietetykiem, który rzetelnie podchodzi do swojej pracy. Ale również jeśli chodzi o moją osobę, dietetyka to dla mnie nie tylko praca, ale pasja. W wolnym czasie od strony kulinarnej się troszkę udzielam, lubię to robić, lubię gotować. A oprócz tych czynników, nazwijmy to żywieniowych, to przede wszystkim różnego rodzaju aktywności fizyczne. Lubię pływanie, badminton. Należę do sekcji A Z S-u <laughs> w zakresie badmintona A Z S-u krakowskiego.